Siema, z tej strony DoMManU, a w dzisiejszym materiale poruszymy parę zagadnień natury egzystencjalnej i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy Ultimate Team faktycznie rozwija się z korzyścią dla wszystkich graczy. Bo o tym, że ten tryb gry na przestrzeni ostatnich czterech lat zrobił kilka poważnych kroków do przodu, przekonał się już chyba każdy. Przypominam, że jeszcze w FIFA szesnaście nie było fut Champions, Division Rivals, Squad Battles, ani żadnych wyzwań pozwalających nam odblokować jakąś ciekawą kartę. Wszystko, co mogliśmy zrobić, to zagrać drafta, turniej lub sezony, no i wszystkie te tryby gry dostępne były zarówno offline, jak i online, więc największym osiągnięciem tamtych czasów, na jakie mogliśmy sobie pozwolić, było wygranie pierwszej ligi w sezonach online, za co otrzymywaliśmy piętnaście tysięcy monet. No i na tym tak na dobrą sprawę kończyła się cała zabawa, więc już w porównaniu do FIFA dziewiętnaście, no to jest jednak prawdziwa przepaść, bowiem w niej mieliśmy Division Rivals, fut Champions, no i Squad Battles z nagrodami przyznawanymi co tydzień. No a do tego pojawiały się okresowe zadania, które pozwalały nam na zdobycie kart specjalnych, chociażby dzięki meczom wygranym konkretnymi składami w meczach towarzyskich online. Wszystko to wygląda bardzo fajnie i mówiąc prosto z mostu prowadzi do szybkiego uzależnienia graczy, bowiem wielu z nich z przyjemnością poświęca kilka godzin każdego tygodnia tylko po to, by zgarnąć chociaż jakieś podstawowe nagrody za fut Champions, no co dotyczy także mnie. I chociaż aktualnie w FIFA jest nieporównywalnie więcej ciekawych aktywności, a także możliwości zdobycia monet, paczek czy też kart niż jeszcze pięć lat temu, to po tym jak zacząłem walczyć o możliwie jak najlepszą kartę Icon Swap, doszedłem jednak do wniosku, że po pierwsze pałka się przegła, a po drugie w niektórych kwestiach nawet taki Ultimate Team w FIFA szesnaście był lepszy od tego, co mamy obecnie. I oczywiście punktem wyjściowym jest tutaj to, o czym już niejednokrotnie wspominaliśmy w ostatnich tygodniach, czyli zmuszanie graczy przez E A do odblokowywania wyzwań o wymianę ikon w Division Rivals przy jednoczesnym użyciu składów, które zawierają aż po siedem kart trafionych przez nas w paczce. No bo jednak jak wiemy, większość osób nie ma zamiaru kupować FIFA Points i nie jest w stanie złożyć na bazie swoich trafów lepszego składu chociażby z ligę niż ten pokazany tutaj. A wychodząc taką drużyną nawet w drugiej albo trzeciej dywizji, raczej trudno liczyć na wygraną. Wyjście dla większości graczy jest takie, że albo spadną oni ze dwie dywizje, by na spokojnie odblokować sobie wszystkie wyzwania, albo kupią troszeczkę FIFA Points i będą liczyć na dobre trafy w paczce. Oczywiście oba te rozwiązania są tragiczne, no bo jedno zaburza zdrowe funkcjonowanie Division Rivals, a drugie prowadzi do wiadomej, jeszcze większej tragedii. Natomiast z której strony by na tę sprawę nie spojrzeć, to jest ona na tyle tragiczna, że wymusza od nas użycia sporej ilości kart sygnowanych jako pierwszy właściciel. Czyli nawet jeżeli nie chcemy wydawać FIFA Points, to musimy wejść w tę minigrę hazardową polegającą na otwieraniu jakichkolwiek paczek. Ale idąc dalej, inne wyzwania, które pojawiają się ostatnio w grze, także zaburzają nieco jej funkcjonowanie, No bo są to zadania typu asystuj dziesięć razy w Division Rivals napastnikiem, który ma maksymalnie osiemdziesiąt trzy dryblingu, ale jednocześnie jego podania ocenione są co najmniej na siedemdziesiąt, lub też, żeby zdobyć kartę specjalną Politano, która pojawiła się w grze za nic, no bo po prostu ktoś miał taki humor, musimy zdobyć minimum trzy bramki w Division Rivals zawodnikiem z każdego klubu grającego w lidze włoskiej. Więc patrząc na to z boku, to jeżeli ktoś jest zainteresowany regularnym odblokowywaniem wyzwań w Division Rivals, no najlepiej będzie, jeżeli spadnie umyślnie do dziesiątej dywizji i tam szybko, na spokojnie będzie załatwiać sprawę. No i dlatego uważam, że w niektórych kwestiach FIFA szesnaście była lepsza od obecnej dwudziestki, bowiem przypominam, że tam pojawił się kiedyś turniej online, w którym mogliśmy wziąć udział maksymalnie dziesięć razy i za każdym razem, gdy go wygrywaliśmy, dostawaliśmy inną kartę jako nagrodę. Najpierw był to Konoplianka, później Aubameyang, a za trzecie zwycięstwo dostawaliśmy Marco Reusa. Wyzwania turnieju były proste, no bo żeby wziąć w nim udział, trzeba było mieć wyłącznie skład oceniony na pięć gwiazdek i każdy grał w nim na poważnie tylko po to, żeby wygrać. FIFA szesnaście nie zapadła zbyt dobrze w pamięci graczy, ale ten jeden turniej ze specjalnymi nagrodami, które się odświeżały, jest wciąż jednym z najlepiej wspominanych eventów w historii Ultimate Team. I też patrząc z innej strony, to od trzech lat, pomimo tego, że gracze regularnie się dopominają, coś takiego jak turnieje online w ogóle nie istnieje. W każdym razie rzeczy, o których powiedziałem w dzisiejszym materiale, zniesmaczyły nie tylko mnie, no bo jeżeli były pracownik E A za pośrednictwem Twittera także narzeka na zjawiska, które ostatnio zaobserwowaliśmy w FIFA, no to chyba jednak coś jest na rzeczy. Osobiście uważam, że na ten moment zupełnie dobrym rozwiązaniem byłoby to, co widzieliśmy w FIFA dziewiętnaście, czyli wszelkie dziwne wyzwania, takie jak chociażby Otaliskę i Emre Cana, wykonywaliśmy w szybkich, towarzyskich meczach online. Wtedy praktycznie każdy, kto w nie wchodził, po prostu wiedział, po co tutaj jest i wiedział, czego chce również przeciwnik. No a wymuszanie gry w Division Rivals z kartami trafionymi w paczce, no to już jest jednak przegięcie. Co innego, gdyby te wyzwania kazały nam dowolnym zawodnikiem zdobyć na przykład dziesięć bramek sprzed pola karnego albo piętnaście goli po uderzeniu z pierwszej piłki. No ale to, co mamy obecnie, po tym jak sam usiadłem do tego na spokojnie, jest jednak w mojej opinii odrobinę przegięciem. W każdym razie, tak czy owak, ja prawdopodobnie, skoro już zacząłem tę zabawę, to spróbuję zgarnąć Didiera Drogbę. No a o tym, jakie ikony w tej minigrze warte są uwagi, porozmawiamy już w kolejnym odcinku. Natomiast pytanie do was, drodzy gracze, jak wy spoglądacie na tę całą sprawę? Czy może warto by w FIFA po prostu pojawił się jakiś specjalny tryb do robienia wyzwań? No a może jednak coś takiego nie powinno mieć miejsca, bowiem wtedy zbyt łatwo byłoby oszukać. No a może jeszcze z innej strony, to ja po prostu przesadzam i tylko ja widzę w tym problem, bo wyzwania, które zmuszają nas do otwierania paczek i grania trafionymi w nich zawodnikami w Division Rivals, są zupełnie normalne i uczciwe. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!